Cześć, witam was na kanale Koza FC, to kolejny odcinek Draft Wyzwania. Zaraz zobaczymy. Mamy jakieś paczki na początek, okej, więc zobaczymy, co w tych paczkach poleci, no i zobaczymy też, co dzisiejszy draft nam przyniesie. Po raz kolejny jest to inspiracja waszymi pomysłami, za co bardzo dziękuję, że tak aktywnie dzielicie się swoimi jakby pomysłami w tej serii. No i też dziękuję za wszystkie łapki w górę i subskrypcje, bo ten kanał rośnie naprawdę bardzo przyjemnie i miło mi po prostu, że też dla wielu jest częścią rutyny, bo widzę, że piszecie komentarze, czekacie na odcinki i tak dalej. To jest naprawdę fajna sprawa, że to, co tutaj wymyśliłem na tym kanale, wam się podoba. Jeżeli ktoś jakimś cudem nie wie o istnieniu moich innych kanałów, zapraszam was oczywiście na kanał Koza FC. Fantastycznie. Po tym zaproszeniu to pewnie już nikt nigdzie nie pójdzie. Na kanał Koza Manager, gdzie codziennie o 6:30 w tygodniu i o 9:00 w weekendy oraz dni wolne pojawiają się odcinki z kariery menadżera oczywiście w FIFA oraz Koza Sport, gdzie jest Ultimate Team, gdzie są różne rzeczy bardziej związane z prawdziwą piłką. No i do tego ten kanał będzie dążył. Jest to główna lokomotywa tego pociągu o nazwie Koza. Bardzo dziwnie to zabrzmiało, nie brnijmy w to wszystko dalej, co tutaj do was mówię, choć mam nadzieję, że jeszcze ktoś mnie w tym momencie słucha i mam nadzieję, że złota paczka przyniesie nam jakiegoś ciekawego zawodnika. Byłoby bardzo miło, gdyby jakiś miły jegomość zasilił nasz klub. Niestety tak się nie dzieje, choć oczywiście jak na razie na drop z paczek w ostatnim czasie narzekać absolutnie nie możemy, chociaż gdyby wypadł nam tutaj, nie wiem, Momo Salah, to na pewno bym nie narzekał. No dobra, skończyło nam się miejsce na liście transferowej, zatem to, co miałoby być squicksellowane, idzie na quicksell, a to, co ma zostać, to sobie zostaje. Nie mamy żadnych, nie możemy zwolnić tego miejsca? No możemy, 27 kart nam się sprzedało, więc mogę w zasadzie zrobić to w ten sposób, resztę wystawić sobie po raz kolejny. Nie spojrzałem, za ile sprzedawały się nie świecące i świecące. To sprawdzimy sobie kiedy indziej. Dziś czas na draft. Draft bitwy o Anglię. To jest jedna z waszych propozycji, w której mam zawrzeć przynajmniej trzech piłkarzy Manchesteru United i trzech piłkarzy Liverpoolu. Wydaje mi się, że jest to dosyć trudne, więc zróbmy tak, że musi być przynajmniej pięciu piłkarzy z tych klubów, 100 zgrania, ale nie może być tak, że są tylko piłkarze z jednego klubu. Czyli może być czterech z United, jeden z Liverpoolu, albo jakiekolwiek inne mieszanki. Wydaje mi się, że to jest proste, wydaje mi się, że to jest uczciwe i że nie będzie to właśnie znaczy, że nadal to nie będzie proste, bo to, co by było, tam propozycja, żeby było 3-3, <clears throat> może być bardzo trudna. I 100 zgrania oczywiście, więc łatwo nie będzie. Gdyby było 4-3-3 z ofensywnym wariantem, to bym wziął, bo tam można to fajnie tymi trójkątami łączyć po prawo, a jako że nie ma, to przejdźmy sobie do 4-4-2, żeby postawić na proste połączenia. No i mamy pierwszego zawodnika z pięciu, czyli Sadio Mane i Luka Shawa. Luka Shawa w bardzo biednej wersji, biorąc pod uwagę to, że moglibyśmy mieć teraz niebieskiego Shawa w wersji TOTS. Niestety tak się nie dzieje. Tu oczywiście Youri Tielemans pasuje nam fenomenalnie. Pytanie, kogo dostaniemy na napad?
No i na napad chyba weźmiemy sobie Pierre'a-Emericka Aubameyanga, ponieważ chciałbym tutaj ułatwić sobie na razie robotę, dlatego weźmy także piłkarza z Premier League. Środek obrony to niestety nie zawodnik z tych klubów, które nas interesują. Po raz kolejny nam pasuje, ale sami rozumiecie, tutaj może iść fajnie, może iść ładnie, ale co z tego, jeżeli na sam koniec nam się to nie zepnie i nie będziemy mieli zawodników, którzy są potrzebni. Tu Thibaut Courtois, bo Belg jakoś zawsze powinien nam się połączyć. Środek obrony, no to będzie Ramos, no i prawy obrońca, no to będzie... Mógłby być Arons, no ale to będzie Jesus Navas, no bo innej opcji tutaj nie widzę. Ta część składu jest zgrana sobie, więc ona nikomu tutaj nie będzie przeszkadzała. No i teraz przydałby nam się kolejny piłkarz pasujący do tej naszej układanki, no i jest Gini Wijnaldum. Mógł być Thiago Alcantara teraz, jak na to spojrzałem. To mój błąd, który może na nas się zemścić. Biorę to na siebie, tylko i wyłącznie moja nieuwaga spowodowała to, że Thiago nie znalazł się w naszej drużynie. Na napad przydałby się ktoś z Premier League, niestety nikogo tutaj takiego nie mamy, więc niech będzie Karim The Dream Benzema. Lewandowskiego nie chcę dawać tutaj z tego powodu, że dokładanie kolejnej ligi no nie jest w naszym interesie. Prawa pomoc to... No mamy Sancho, który nam się nie przyda, jest Buendia, który wygląda fantastycznie, jest Nicola Pepe i na niego się zdecyduję, bo zwyczajnie jest piłkarzem z Premier League. Gdyby tu był ktokolwiek z La Liga, to bym szedł w tym kierunku, ale tak się nie dzieje. Podsumowując podstawową jedenastkę, mamy raz, dwa, trzy, trzech piłkarzy z klubów Bitwy o Anglię. Minimum spełnione, bo jest to miks, ale potrzebujemy jeszcze dwóch zawodników, którzy spełniają nasze kryteria, więc zobaczmy. Kolejne rozdanie daje nam kolejnego takiego zawodnika, trochę średnio pasującego nam pod względem miejsca, gdzie chcemy go wrzucić, bo na razie nie mamy troszkę gdzie. No ale jest Robertson, więc potrzebujemy jeszcze tylko jednego piłkarza. Pogba byłby fenomenalny, może go dostaniemy. Zobaczymy. Jest tu Thiago Silva, ja na niego się oczywiście decyduję, bo wykluczenie Ramosa pozwoli nam przesunąć tutaj jakoś to wszystko, żebyśmy na 7 zgrania mieli Robertsona, no bo nie opłaca się wymienić Robertsona na Luka Shawa. Chyba sami rozumiecie. Tu niech będzie Granit Xhaka. Dalej zobaczmy, kolejne rozdanie. Cały czas czekamy na ostatniego zawodnika, który pozwoli nam już ze spokojem myśleć tylko i wyłącznie o zgraniu. Jest ten piłkarz Mohamed Salah. Biednie nam się układa ten draft strasznie, biorąc pod uwagę to, jaki mamy okres w Ultimate Team. No to jest dla mnie śmieszne, że dostajemy wersję Salaha i Shawa innej niż TOTS. Powinno być tak, że skoro oni są w tej drużynie sezonu, to tylko takie karty można dostać teraz. No bo to jest bez sensu, że nie dostajemy ich kart najlepszych. I ten hype jest taki, no tak wiecie, no niby spoko, ale no nie najlepiej. Problemem jest bramkarz, na pewno, bo nie dostaliśmy golkipera z Premier League i wydaje mi się, że nie było tam brazylijskiego bramkarza, a nawet jeżeli był, to już nieważne, Bo mamy teraz Pope'a, który wskakuje nam tutaj pewnie do składu. Robertson zajmie miejsce na prawej obronie. W środku natomiast bloku defensywnego zobaczymy Thiago Silva. No i po prawej stronie Mohamed Salah zajmie miejsce, więc poza Karimem skład mamy już gotowy, ale nie mówmy hop, bo jeszcze napastnik z Premier League jest nam potrzebny, ale już wydaje się, że hop możemy powiedzieć, bo wskakuje tutaj Timo Werner. No i podliczmy sobie to jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Mówiłem, że chcę pięciu piłkarzy z miksu, no i mamy, ale może będzie i szósty i siódmy. Zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało, czy szczęście się do nas tutaj uśmiechnie. No na razie niezbyt, jeszcze dwa miejsca zaledwie. Tu niech będzie Castells dla oceny ogólnej i ostatnie rozdanie to jest Atal. Chcę zauważyć, że to jest draft jeden z kolejny z rzędu, w którym nawet nie widzieliśmy ikony. No śmieszna sprawa. Tu dostajemy jeszcze Dina Smitha, który będzie kapitanem, Boże, który będzie trenerem tej drużyny. No to co istotne, 13 zawodników Premier League, 4 aż z Liverpoolu, 1 z Manchesteru United, więc plan minimum został wykonany, zaliczony, 100 zgrania było. No i odpowiednia liczba zawodników była, więc to mi się podoba. Będę jeszcze zadowolony, jeżeli w paczce za 25 tysięcy poleci nam coś ciekawego, no bo kurczę, to możemy sobie sprzedać za końce przyzwoite, więc nie narzekałbym na to, jeżeli tu zobaczymy walkoucik, byłoby przyjemniej, niestety przyjemniej nie jest, banerów także nie mamy. Jest to Dendoncker 78, więc lepiej już nie będzie. W tej paczce nie mamy czego ciekawego się spodziewać. Ważne jest to, że no, jest tu sporo zawodników, więc każdy pójdzie na Quicksell, na Sell, zobaczymy, za ile oni się sprzedadzą, więc oczywiście tutaj cała zawartość tej paczuchy idzie na listę transferową. Ja oczywiście się cieszę, że udaje nam się kolejny drafcik ułożyć, że udaje nam się kolejne zadanie wykonać, gdyż nie było ono wcale takie proste, bo wczorajszy challenge z zawodnikami z Anglii wydaje się, że no naprawdę tutaj sprawił, że bardzo z dużą dozą pokory podchodzę do tych wyzwań, bo nawet jeżeli wydaje się, że one są proste, no to wystarczy minimalny pech, bo draft jednak cały czas opiera się na szczęściu i tyle, i jakby problem. Na szczęście dzisiaj tego problemu nie było, mam nadzieję, że u was też bezproblemowo i fajnie. Jeżeli tak, to dobrze, jeżeli nie, to mam nadzieję, że wszystko się szybko ułoży. Tymczasem za dziś bardzo wam dziękuję. To był Koza, kanał Koza FC. Na razie, piona, miłego dnia.